Wszystkim, z tej strony Gruby i gramy w Europa Universalis 4 i kontynuujemy naszą wojnę z Zakonem Krzyżackim, Hamburgiem, Magdeburgiem i Zakonem Liwońskim. Tutaj nasz dzielny sojusznik okupuje, że tak powiem, prowincję. A nawet nie ma co tam iść. Możemy spróbować połupić ich prowincję, bo to jest zawsze poziom, punkt, że tak powiem. Magdeburgu 20 punktów. Magdeburgu, Magdeburgu. A co jeżeli ja bym wam zaproponował? Prestiż, kasa. Nie, nawet nie chcę. Zróbcie tak. Hamburg. Przyjacielu. Wiesz, jak ja cię lubię. Ja nie chcę dużo. Tyle, co nam pisie tam, który ci wyślę za chwilę. To jest wszystko, co ja chcę. Przyjacielu. Ja też nie chcę za dużo. No, ja nie chcę dużo, to jest wszystko, co chcę. Od was. Jak tam nasze stosunki z papieżem? Plus 50. No, przydałoby się porozmawiać z papieżem, żeby nas bardziej lubił. Mhm. Ale w sumie ja nie wiem, czy mam ochotę brać was jako wasala. A Boże gro, pozwól mi zabrać, co ja bym chciał. Nie chcę Goodwigi. O! Mogę ich full anektować. Nawet fajnie. To jest wszystko, co ja chcę, towarzyszu. Jeżeli zbliżymy się do maksa punktów administracyjnych, to wezmę technologię. Jeżeli nie, no to nie. Mamy tego swojego dzikiego generała. Ale te forty są tak denerwujące. To jest nasza czwórka, która w sumie sobie stoi. Bo to jest dosyć duży poziom niepokoju, więc go podniosę. Znaczy no, podniosę im autonomię. Jest 5000 woja.
Dobra, od was zabierzemy dyplomatę. Lüneburg. Miałbyś ochotę pozwolić mi przemarsz? Dziękuję. Tak, wiem, że mam za dużo relacji dyplomatycznych, ale mi to wisi. Idziemy podbić Hamburg. A tym stakiem będziemy łupić prowincje krzyżackie. No, kasa nam się przyda. A jak mówiłem, ja od Hamburgu nie chcę za dużo. Z niby PiS za te 60 warscora, ale... Too many diplomatic relations. W sumie ja nawet się nie muszę, że tak mówię, wybierać. Więc nakopiemy im do dupska i się skończy. Jedyne co bym od was chciał, może byście uwolnili Estonię? W sumie byłoby fajnie. Dajcie mi ofertę. Uwolnijcie mi Estonię. To jest wszystko, co chcę. Nawet nie chcę od was transferu siły handlowej, bo nie macie tego za dużo. To moglibyście oddać, ale innym dniem. Prowincja padła, zbierzemy sobie z niej, że tak powiem, pieniążki. Już chcecie się poddać. Trochę słabo. Dobra. Was możemy wycofać do Halicza. A, Boże, Boże, Boże. Hamburgu, a może White Peace? A w sumie nie chciałbym od was za dużo brać, bo mi to wisi, co będziecie robić. Chyba że nasi towarzysze krzyżacy... O, zgodzą się już. Co? No, wysyłamy żądania. Zakończyliśmy misję. Przyłączyć państwo Mołdawia. W 70 będziemy mogli już ich przyłączyć, tak? Tak, więc...
A zrobimy to. Dobra. <clears throat> To tak. Kosztem. Królewiec. A weźmiemy wszystko. W sumie dlatego nie chciałem brać tej technologii, bo wiedziałem, że będziemy mieli trochę przerąbane. A jak to teraz wygląda? Lindbergh. Ja już nie chcę sprawy przemarszu. Dziękuję. Byliście dobrymi ludźmi, ale teraz, że tak powiem, już was nie potrzebuję. Mothball wszystkich fortów. Force Limits. Wygląda tak, że moglibyśmy dobudować dwa. Nie, przesadziłem. Jednego konia, dwóch piechociarzy. Trzy i w sumie moglibyśmy jeszcze dwa regimenty to rekrutować, ale nie ma to większego sensu. Jak widzicie, w tej wojnie udało nam się zabrać dużą dosyć część zakonu krzyżackiego, któremu w sumie podniesiemy autonomię, bo nie się, że tak powiem, pieprzyć. A Commonwealth będziemy mogli stworzyć kiedy? Kiedy będę mógł was, drodzy, integrować? 1095. 30 lat. Dobra. Tu rodzaj, to. Aha. Świątynią. Gdzieś, gdzie możemy dać dużo. Tu proszę. A z handlu jakiś wpływ duży? Większy niż jeden i coś? Jak na przykład jakieś dwa albo coś. Tu i tu. Niech będzie. Technologia, technologia. Już blisko. 633. No. Ale udało nam się. No. Mieliśmy zadanie na podbicie Węgrów. Węgrzy, Węgrzy, przyjacielu. Bądźmy sojusznikiem. Czemuż to nie? Austriaku. Agresywna ekspansja. Czy mamy na sobie koalicję? Nie. Nigdzie nie przerasta, więc... Może Pomorze jest troszeczkę. No. Pomorze już mogłoby wołać na nas koalicję, ale...
A w sumie jak już możemy, to spróbujemy sfabrykować roszczenia na Słupsk. A, Czechu, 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 słuchaj, przyjacielu. Dobra, papieżu, możesz już się grzać. Będziemy musieli postawić jeden fort gdzieś w tych okolicach, ale to później. Tak. No. I jak będziemy mieli później ziemię Litwy, zniszczyć jeden z tych fortów w Podolu albo w Bracławie. Powstała? O, powstała Akwileja. Ale fajnie. O, ale któż to wie, jak to będzie wyglądać. A mamy dorekrutowaną jednostkę. Nie, wszyscy już nam się skończyli rekrutować, to w sumie fajnie. Co tu się robi? A tu się tworzy targ. No to fajnie. No przyjemnie. No i co? I gra toczy się dalej. Udało nam się poprawić. Tfu, nie poprawić. Nawrócić Halicz, więc teraz idziemy nawracać Lwów. I mamy jest siedzibą kardynała. No ja już, jak już mówiłem, ja nie będę bawił się w kardynałów, bo wybiorą mnie na papieża, okej, ale ja już jestem bardziej za tym, żeby wpływy papieskie wydawać na takie rzeczy jak to. Na przykład jeden punkt stabilności, roczny prestiż, podatki z kościoła, 50 wpływu papieskiego i legitimacy plus 5, znaczy plus 1 rocznie. To jest co? Legat papieski, który Deep Reputation daje nam. A merkantylizm jest w sumie najlepszy, bo nasz dochód z handlu będzie największy wtedy. Znaczy, no nie największy, większy, o. W sumie dorekrutujemy jeszcze dwóch piechociarzy zawczasu. Nie, już jesteśmy przy force limicie. Naprawdę mi się wydawało, że wcześniej był force limit 34. Może mi się wydawało.
Zobaczcie, jak już te nasze korowanie leci. Podatków 50. Albo kasa. Weźmy modyfikator podatków państwa. Może nam to wyjść na plus, może nie. Opodatkowanie 12. Pożyczki brać nie będziemy, to jest pewne. A jak wygląda władanie handlem? Kto ma najwięcej? Sortuj według dochodu. My mamy największy dochód. Czyli wychodzi na to, że jesteśmy... Tak, jesteśmy na razie najwięksi w handlu w Morzu Bałtyckim. To dobrze. Tylu małych dyplomatów, którzy pracują nad korowaniami naszych prowincji. Lwów, wysoka autonomia. Znaczy nie, nie tak wysoka. Niepokój jest. W sumie teraz zepsułem, jeżeli mi tutaj czy tak. Zepsułem. Dopiero w Lwowie mógłbym zwiększyć autonomię, bo tu w ogóle nie ma to większego sensu, ponieważ nie nawróciliśmy jeszcze, a no, przydałoby się dopiero to zmienić. To jest jakieś akceptowane kultury. Zyskaliśmy casus belli. Jak widzicie, kultura niemiecka nie jest zaakceptowana. Jaka to jest kultura? Tak, kultura Prus nie jest akceptowana. Ale to się zmieni z czasem. No, kultura pruska ma 10% i to są te dwie prowincje, bo one są skorowane. No, to ogólnie była kultura polska w Chełmie. Tak, Chełmno. Chełmno, które było krzyżackie, więc ciekawie. Ale. Dobra, wróćmy już do gry. Zwolnijmy na 3. Niech się robią kory. Tak. Pożegnajmy sojusz z Czechami. Dziękuję wam bardzo. Zerwiemy z wami królewskie powiązania. Real Marriage nie chce z wami sojuszu.
Prestiż -1 i stabilność. Dobra. A my zwiększamy od razu stabilność. I bierzemy sojusz z Austrią. Jakoś wolę mieć Austriaka za sojusznika, który jest obecnie, jeśli tak, cesarzem, więc... No i większość elektorów będzie na niego głosował. W sumie 4 z 7, więc... A jak dla mnie bomba. Akceptujemy królewski mariaż. Austria jest obecnie dosyć silna, chociaż nie wygląda, bo jest tak troszkę rozbita. Ale chyba Węgry zaczynają już nas bardziej lubić. Bo mamy ally tu. Mamy sojusz z sojusznikiem. No ale dobra, nazwajmy dyplomatę. Mołdawia moja droga. Poprawimy sobie z wami stosunki. I mam nadzieję, że uda nam się coś wymyślić. Może myślałem, że to Polacy, że to zabraliśmy Ozylię. W następnej wojnie spróbujemy zabrać trochę zakonu liwońskiego. Chociaż w sumie... No dobra, technologia wojskowa. Mamy nowe jednostki. O. Moment. Milicja wschodnia. To jest raz. Brandenburgia. Nasz wierny sojusznik prosi o pomoc w inwazji Brandenburgii na prowincję Lüneburg. Z kim jesteście w sojuszu, Brandenburgia? Węgry, Polska, Anhalt, Saksonia. Zaakceptuję. Ale nie sądzę, że będę starał się pomóc wam w tej wojnie. No nie, no nie, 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 nie. Moja flota. Zatopili mi flotę. Zajebiście. A, Pomorze. Albo w sumie olać to na razie z tą flotą. A, rany, rany. Ja wam nie pomogę w tej wojnie. Będę jako sojusznik, ale wam nie pomogę. Dlaczego Czechy nie odpowiedziały na wezwanie Brandenburgii? Może ich nie wzywali? Czy mają jakiegoś trusa?
Nie wiem, na mnie nie liczcie. Nie liczcie, ponieważ mi się nie chce. A nawet nie mam ochoty ruszać tam swojej dupy. Mogę jedynie co to pomoże. Mogę Pomorze zacząć oblegać. I może spisować z nim. Na moich zasadach. Oczywiście, że nie. Że nie będę mógł, więc... <sighs> Niepokoje separtyści z Galicji, Wołyni. W jakich prowincjach? Podole. Czy Podole jest nawracane w tym momencie? Nie, nie jest nawracane. A to jest niski poziom, więc... Sporo sukcesji w Saksonii. Możemy coś wybudować. No już się kończą nasze kory nam się kończą, więc... No. Fajnie by było, jakby nasz przyjaciel Brandenburgia oddał mi na przykład Słupsk. Że to jest Świętego Cesarstwa Rzymskiego prowincja, więc... Nie byłoby fajnie, bo Austria by się o nią upomniała. Bo byśmy mieli unfold territory. Dobra. Będę musiał jedną rzecz jeszcze dzisiaj zrobić. Dobra. To jest wszystko, co dostaniecie ode mnie, towarzyszu. Tylu wam mogę pomóc. Czy jakieś osiągnięcie jesteśmy w stanie teraz zrobić? Co? Monarchię, jeśli co najmniej 8. Wszystkie kraje. A tam. Monarchia absolutna. O, jak widzicie, Poland can into space. To jest nasz achievement. Prawie się nie ruszył. Silk Road. Stolica ma zamek, masz następczynię. Uhuhu.
The Rising Sun. Można następną kampanię zagramy The Rising Sun. Wszystkie... Aha, as European Nation. Trochę trudno by było. Tak patrzę, wiem, że to może być... Kontroluj trzech kardynałów. Mamy dwóch. Może nam się udało. Może nam się udało. O, może uda nam się zdobyć Winged Hussary. No i to są już achievementy, które zdobyliśmy. Dobra, olać to, bo czas idzie na naszą, jak to się mówi, na niekorzyść. Wy się tam bijcie, ja nawet nie mam zamiaru się w to wdawać. Już możemy, jak widzicie, użyć kilku naszych tych. Ale nie ma to większego sensu. My za ten czas nie mamy zamku w stolicy. Warszawo, dostajesz zamek. Wiem, że obok w Płocku jest, jak to się mówi, zamek, ale zostawimy go. Będzie taka nasza mała linia. A i mam jeszcze pytanie, bo udało mi się zainstalować taką fajną gierkę Blitzkrieg, antologię na mój komputer. Jest to strategia w czasie II wojny światowej. Jeżeli chcielibyście, żebym ją nagrał na zmianę z Europą, ewentualnie po serii z Europy, no to piszcie. I prawdopodobnie bym ją nagrał, bo jest bardzo fajną gierką. A my, znając się, nie mamy rywala. No właśnie, nie mamy rywala. Wyślimy go do Rzymu, więcej influenza jest nam potrzebne, jak najszybciej. Muzyka w tej grze, nawet ta podstawowa, jest bardzo fajna. Jak wygląda się Cesarstwo Rzymskie. No. Jak widzicie, zakończyły się kory. O! Wysłannik państwa Brandenburgia informuje nas, że pomoże pokój i jak mogliście nie zauważyć, udało nam się zdobyć achievement Brother in Arm, wygrać wojnę jako sojusznik. Ale no, nie tyle wojnę, co po prostu udało nam się ze Szczecinem, z Pomorzem spisowało Brandenburgia, więc Dostaliśmy ten achievement. No w sumie fajnie. Co kilka odcinków jakiś achievement pykamy, więc jestem nawet usatysfakcjonowany, że tak powiem. Ale no, nie jestem usatysfakcjonowany tym, że nasze technologie są w dupie. W sumie już żaden kraj nam nie zagraża flotą. A my potrzebujemy floty, żeby patrolować handel na Morzu Bałtyckim, bo chociaż mamy dalej największą siłę handlową. O Boże, ale się strasznie jąkam. To sądzę, że te 5 statków może je to jeszcze troszeczkę bardziej zmienić. Nic nie robiąc, ci nasi nie możemy na was fabrykować roszczeń. Czechu, stary, byłeś mi dobrym przyjacielem. Co bym powiedział wojna, tak? Austria pomoże. A dlaczego byś nie chciała mi pomóc? To, że złamanie casus belli itp. Itd. To wiem, ale na Wrocław robimy claima. Jeśli chodzi o tak skupienie na zachodzie, to jest ogólnie coś, co chciałbym zrobić, czyli podbić Pragę. Taką linią prostą tutaj do Pragi się dostać i zmienić technologię. Gdzie to jest? Oni są western. Nie, my jesteśmy western, oni są... Nie, Boże. Ze wschodniej na zachodnią po prostu. No. Z eastern na western, o. Już mi wpadło to słowo do głowy. Lundbergu, dlaczego ty się nie chcesz poddać? Nawet Mołdawia wam kopie dupska. A Boże, bój się Boga, człowieku, bój się Boga. Saksonia wam pomaga. Lindberg. I kto jeszcze? I Verden. Ajajajajaj. A nie będę tego komentował. Ale widzę, że już mamy 27 minutę odcinka. I będziemy kończyć już powoli. Zróbmy sobie claima może jeszcze na kogoś. No nie mamy kogo claimować. Ja bym chciał, żeby Węgry byli moimi sojusznikami. Chyba że jakbym miał na nich casus belli. Czy Austria im pomoże? No są też sojusznicy ze mną. Brandenburgia nie pomoże im, bo bierze udział... Aha. Bierze udział w wojnie. Ale zachowawczy claimik tutaj mamy. Zrobimy drugiego zachowawczego claimika na Kołobrzeg.
No i to jest koniec, to będzie koniec naszego materiału dzisiaj, tego odcinka. Ja się z wami żegnam, naprawdę dziękuję za oglądanie i podsyłajcie jakieś porady. Od razu mówię, że jeżeli będziemy robić Commonwealtha, czyli Rzeczpospolitą Obojga Narodów, to będzie to nie aż tak szybko, ponieważ jak to się mówi, jest trochę dupa, bo nasze punkty technologiczne nie istnieją. Prawie nie istnieją. Mamy ich 8, ale wiecie, jak to wygląda. A zanim będziemy mieli technologię 10, to trochę minie. Uff, sorry, tak mi trochę czepie, bo jest trochę mi zimno. A dobra. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się i cześć.